W gałęziach drzew kryje się gniazdo. W gnieździe siedzą mama Rudzik i tata Rudzik. Z mamą i tatą mieszkają tu także mały Cyk i mała Cyk, którzy niedawno się urodzili. Mały Cyk i mała Cyk muszą nauczyć się wielu rzeczy. Ukrywać między gałęziami drzew, zjadać dżownice wyłaniające się z ziemi. O, cześć Kreciku! Znajdować najmniejsze, najsmaczniejsze jagódki i pędy.